Chciałbym, byśmy najpierw spojrzeli, jak rynek wygląda 8 kwietnia roku 2025 i w tej pokazaniu perspektywy rynku na tu i teraz będzie mi pomocna pani Katarzyna Gajewska, CBRE, która przedstawi nam wyniki raportu CBRE. Dzień dobry, pani Katarzyno. Ja tylko dodam, że CBRE jest partnerem merytorycznym naszego forum. Kolejnym partnerem jest NUT. Partnerami są także PRCH i Związek Polskich Pracodawców Handlu i Usług oraz Securitas i niezmiennie AmRest, czyli Starbucks. Partnerem społecznym forum jest Związek Dużych Rodzin 3+. Pani Katarzyno, scena jest pani. Aha, mikrofon, tak.
Dziękuję.
Switch, tutaj bardzo proszę, przód, tył. Proszę nam pokazać, jak to dzisiaj w rzeczywistości wygląda.
Dzień dobry Państwu. Z mojej strony rzeczywiście trochę z lotu ptaka przyjrzyjmy się, jak ten rynek wygląda na dzień dzisiejszy, a wygląda ciekawie. Myślę, że możemy powiedzieć spokojnie, że w tym momencie jedyną pewną rzeczą jest zmiana. I to widać również w handlu bardzo wyraźnie. Mamy dużo wyzwań na poziomie globalnym, mamy wyzwania makroekonomiczne, mamy wyzwania dotyczące polityki Stanów Zjednoczonych, która prawdopodobnie na początku przerodzi się w taki tryb wait and see. Mamy wyzwania dotyczące wciąż utrzymującej się jednak wyższej inflacji. Mamy też wyzwania w samym handlu, optymalizacja sieci, bardzo duża wybiórczość, jeśli chodzi o lokalizację. Natomiast jest też dużo szans, które stoją przed sektorem handlowym. Przede wszystkim widzimy poprawę sytuacji finansowej konsumentów, wciąż rosnącą siłę nabywczą i tutaj warto powiedzieć, że siła nabywcza polskich konsumentów rośnie szybciej niż tych na zachodzie Europy. W 2024 ruch lotniczy pobił rekordy, wrócił do poziomu sprzed pandemii, to jest 10% wzrost, a jak wiemy, turystyka jest też motorem napędowym handlu.
Widzimy dużo, dużo pozytywnych wyzwań. E-commerce wiemy, że już nie jest dla nas zagrożeniem, jest tylko uzupełnieniem handlu tradycyjnego. Dlatego pozwala nam to patrzeć w przyszłość z optymizmem. Mimo to, jak spojrzymy na wskaźnik ufności konsumenckiej produkowany przez Eurostat, jest on na poziomie wciąż minusowym dla Polski. Jednak dopiero zobaczenie szerszego obrazka w skali całej Unii Europejskiej pozwala nam pokazać, że ta ufność konsumencka w Polsce jest jednak pozytywna, znacznie wyższa niż na poziomie całej Unii. Jeżeli przyjrzymy się, jak przekłada się to na wyniki centrów handlowych. Na wykresie widzą Państwo obroty i odwiedzalność w 150 centrach handlowych zarządzanych przez CBRE na poziomie całej Europy. I tu widzimy to samo, co widać w Polsce. Od 2022 roku obroty sukcesywnie rosną, jednak odwiedzalność jest cały czas w trendzie spadkowym. Nie sposób połączyć tego również oczywiście z wynikami sprzedaży detalicznej. Dopiero teraz w lutym, czego nie widać na wykresie, sprzedaż detaliczna odnotowała spadek o pół punkta, o 0,5%. Jednak poprzedni spadek wrześniowy, jak zestawimy go ze wzrostem koszyka zakupowego, to dopiero ma znaczenie. My mieliśmy wtedy znaczący pik, jeśli chodzi o cenę koszyka. Teraz mimo wzrostu koszyka ta sprzedaż również rośnie. Spójrzmy zatem, jak przekłada się to na samą kondycję rynku w Polsce. Chciałabym przeprowadzić Państwa pokrótce przez dwa dominujące formaty handlowe w Polsce, w jakiej one są obecnie kondycji, jakie są przed nimi wyzwania. Za chwilę będziemy mieli w Polsce 15 milionów metrów kwadratowych podaży. Czy to dużo, czy mało, dyskusyjne. Natomiast na wykresie widzą Państwo przyrost podaży w zależności od formatu i tutaj od 7 już lat w nowej podaży dominują parki handlowe i to się nie zmieni. Na 73 obiekty, które zostały dostarczone w ubiegłym roku, 71 to były parki handlowe w rozmaitych formatach.
Gdzie te parki się budują? Oczywiście przeważają wciąż małe miasta, natomiast również w aglomeracjach tych parków wciąż przybywa. Na mapie widzą Państwo obiekty, które są w budowie o powierzchni powyżej 5000 metrów kwadratowych i te kropki w kolorze jasnozielonym to są właśnie parki. Pozostałe to są centra, jak widzimy, są w mniejszości. I również wśród największych obiektów, które zostały dostarczone w ubiegłym roku, są parki. Poza reaktywacją nowej sukcesji są to parki handlowe. Na ten rok mamy obecnie w planie 40 nowych parków i jest to mniej. Może się okazać, że ta liczba wzrośnie, ponieważ te mniejsze parki, które mają powierzchnię nawet poniżej 1000 metrów, dość szybko są realizowane, co nie znaczy jednak, że ten koncept się wyczerpał i że mamy tutaj już wyraźny spadek, jeśli chodzi o podaż. Parki na tyle długo są już z nami, że zaczęły się mocno też dywersyfikować. Oczywiście powstają big boxy i to były też pierwsze obiekty, jeśli chodzi o parki, no, o zasięgu takim ponadregionalnym. Mamy obiekty typowe, czyli od 5 do 10 tysięcy metrów kwadratowych. Natomiast obecnie wysyp oczywiście przeżywają też obiekty convenience, gdzie wystarczy kilka lokali, nawet kilkaset metrów kwadratowych i te obiekty celują w najbliższych mieszkańców. Jeśli chodzi o tenant mix takich obiektów, to niezależnie od konceptu przeważają najemcy value retailer, no i oczywiście spożywka. To w zależności od konceptu łącznie jest 50 do 70 nawet procent powierzchni takiego parku. I de facto jakby to są anchor tenanci tych obiektów. Krótko podsumowania. Mamy obecnie tutaj mamy obecnie 600, tutaj mamy łącznie 600, natomiast już obecnie 650 parków handlowych w całej Polsce. Jak widzimy, ta liczba wciąż rośnie. Co jednak nie oznacza, że w centrach nic się nie dzieje, wręcz przeciwnie. Chciałabym teraz pokazać Państwu, co dzieje się w centrach handlowych. Zaczynając od tego, jaka jest ich kondycja. Od lat wczesnych 90.
Centra handlowe są z nami. Natomiast ponad 300 centrów jest już takich, które mają więcej niż 15 lat. Możemy zawęzić tę grupę do 180 centrów, które są starsze niż 20 lat. I co to oznacza? To oznacza, że pojawia się oczywiście temat modernizacji, pójścia z duchem czasu i odpowiedzi dostosowania tych obiektów do obecnych wymagań konsumentów, ale też najemców. 1/4 tych obiektów, które są na rynku, przeszła rozbudowę. Natomiast jeśli chodzi o modernizację, to wciąż mamy obiekty, które tej modernizacji na pewno potrzebują i jest to wyzwanie dla wielu właścicieli. Natomiast jest to też temat na tapecie w zasadzie każdego. Natomiast i te problemy, które dotyczą centrów handlowych ze względu na ich wiek, nie dotyczą jeszcze parków handlowych. Jest to też rzeczywiście zupełnie inny produkt. To, co istotne, co obserwujemy na arenie centrów handlowych, to wraz z rosnącą znaczeniem parków handlowych i tutaj sama odwiedzalność w centrach na pewno jest też przez te parki, na pewno ma to wpływ na spadek odwiedzalności. Natomiast zmiana specyfiki centrów idzie w stronę rozbudowy oferty rozrywkowej. Przez ostatni rok, w 2024 roku, odnotowaliśmy 60 nowych otwarć w aglomeracjach samych, jeśli chodzi o ofertę rozrywkową. To jest bardzo dużo. Jednocześnie mieliśmy 260 nowych otwarć, jeśli chodzi o ofertę gastronomiczną. To jest ten kierunek, w jakim rozwijają się centra i to są również te dwie sfery poza usługami, które w sprzedaży detalicznej dominują. Może jeszcze pokrótce, jeśli chodzi o tenant mix, to jest wykres kołowy, który Państwo widzą. O ile value retailer w parkach handlowych ważył 30-40%, to w centrach handlowych jest to niecałe 2%. Dominuje oczywiście moda. Jak sobie radzą centra, jeśli chodzi o pustostany? Ten wskaźnik od 2021 roku sukcesywnie spada. Pustostanów średnio w aglomeracjach, bo tam mierzymy Ten poziom jest 3,4%. To jest niedużo. Dla biur to jest 10% w Warszawie, w miastach regionalnych nawet 20% dla porównania. Natomiast jeżeli popatrzymy też na obiekty prime, które postaraliśmy się tutaj sobie wyłuszczyć, to dostępność powierzchni w tych obiektach jest jeszcze mniejsza, średnio 1,9%. Są miasta jak Łódź, gdzie dostępność w obiektach prime to jest 0,5% powierzchni. I teraz trochę gimnastyki też umysłowej, ale proszę ze mną zostać, bo myślę, że to dość ciekawe dane. Na wykresie po lewej stronie widzą Państwo bilans otwarć i zamknięć w centrach handlowych w 2024 roku. Według kategorii. Najwięcej nowych otwarć miało miejsce w sektorze restauracje, kawiarnie, czyli gastronomia oraz usługi. Natomiast to, że widzą tu Państwo modę na minusie, nie oznacza wcale, że moda się zwija. Oznacza to tylko, że mamy w modzie największą konkurencję, największy ruch. Tych zarówno otwarć, jak i zamknięć w sektorze mody było dużo. Więcej było zamknięć. Niemniej jednak, jak popatrzymy na wykres kołowy, to widzimy, że udział mody w nowych otwarciach jest wciąż razem z usługami czy gastronomią najwyższy. To tylko oznacza, że mamy tutaj bardzo dużą konkurencję. W sektorze mody widzimy zamknięcia zarówno w kontekście lokalnych graczy, jak i w kontekście dużych graczy i optymalizacji ich sieci. Wszędzie jednak przebija się dążenie do rozszerzenia oferty usługowej, gastronomicznej i rozrywkowej. I to myślę, że też Państwo widzą w obiektach, z jakimi Państwo współpracują. To pokrótce tyle, jeśli chodzi o wyzwania i kierunki rozwoju, jakie widzimy w centrach i w parkach handlowych. Będziemy obserwować, co dzieje się dalej. To tyle z mojej strony. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za tę wprowadzającą do całej konferencji prezentację. Pani Katarzyno, proszę usiąść. Przypomnę, że moim gościem jest pani Katarzyna Gajewska, szefowa działu analiz CBRE. Spójrzmy na kondycję rynku centrów handlowych w Polsce. Pokazała pani Wykres, który jest niepokojący. 60% powierzchni, czyli mówimy około 8, ponad 8 milionach metrów kwadratowych, to są obiekty, które mają ponad 15 lat. Wspomniała Pani, że część z nich przechodzi proces modernizacji, rozbudowy, rewitalizacji, ale jest duża część, która jest na marginesie tego procesu. Jaka to jest część? Z jakimi wyzwaniami spotyka się ta część rynku, która no stoi w takim dosyć dramatycznej sytuacji? Bo wydaje się, że to może być tak, albo modernizacja, ale finansowanie z tym związane, albo, no i tutaj, albo co?
No właśnie, pomysłów jest dużo. Rzeczywiście takich obiektów, które są w dramatycznie trudnej sytuacji, jest już niewiele, bo rzeczywiście właściciele nie śpią i tymi centrami się zajmują. No mamy przykłady kilku obiektów, które przeszły całkowity, można powiedzieć, rebranding, tak? Fort Wola czy Nowa Sukcesja wspomniana przeze mnie. To są obiekty, które musiały znaleźć na siebie nowy pomysł. I takich obiektów myślę, że będzie więcej. Natomiast tak jak pan wspomniał, wiąże się to z dużymi nakładami finansowymi i ze znalezieniem pomysłu, znalezieniem finansowania dla bankowego dla takiego przedsięwzięcia, co nie zawsze jest łatwe. Banki wciąż bardzo dokładnie patrzą na pomysły biznesowe, jeśli chodzi o takie przedsięwzięcia właścicieli. Więc tutaj widzę wyzwanie. Często też zdarza się, że nowy właściciel, jeżeli centrum jest sprzedawane, że nowy właściciel ma na nie całkowicie nowy pomysł i ten pomysł, no jak widzimy też już na przykładach, jest realizowany. Natomiast wciąż mamy rzeczywiście obiekty, które ten pomysł na siebie muszą znaleźć. Po części to, co widzieliśmy na danych, które pokazywałam, jednym z tych pomysłów i dosyć częstym jest rozbudowa oferty gastronomicznej. Widzimy bardzo dużo na przykład modernizacji czy tworzenia nowych stref food court. To jest jeden z pomysłów. Wprowadzanie rozrywki również jest takim pomysłem, po który często obiekty sięgają. Natomiast to jest jedna kwestia dotycząca samej oferty, a mamy jeszcze kwestię dotyczącą kondycji takiej fizycznej budynku, gdzie również nakłady są niezbędne.
Tutaj gdzieś w tle pojawia się też ESG i wymogi z tym związane. To są kolejne koszty. Jak CBRE szacuje tę część rynku, która, no już bez używania eufemizmów, Stanie przed dylematem, no, ciągnąć albo ciągnąć do końca jak długo się da, albo już po prostu zamykać.
To znaczy, ile jest takich obiektów, tak?
Bo nie będzie finansowania. Mhm. Jaka część rynku?
No mamy koniec rozbiórki Galerii Marta w Poznaniu obecnie, tak? Więc są już przykłady, które pokazują, że czasem trzeba powiedzieć stop. Ciężko powiedzieć, ile jest takich obiektów, bo czasem się okazuje, jak w przypadku sukcesji, że nowy pomysł jest w stanie wskrzesić obiekt, który wydawał się już niedostający drugiej szansy na rynku, tak? Więc to
Ja wiem, to jest dosyć specyficzny case, bo jednak sukcesja pod względem technologicznym, jakości samej infrastruktury była dosyć nowoczesna. No to jest projekt, który powstał kilka lat temu, a nie kilkanaście czy kilkadziesiąt.
to prawda.
Kolejne pytanie dotyczy rozwoju rynku. Widzimy, że ten rynek rośnie, ta podaż jest coraz większa dzięki inwestorom działającym w obszarze parków handlowych, ale ta estymacja na rok 2025 pokazuje już, że z tego trendu rosnącego po pandemii bardzo wyraźnie wchodzimy w takie, powiedzmy, wyciszenie. Czy to oznacza, Państwa zdaniem, Pani zdaniem, że kończy się boom na parki handlowe w Polsce i to nasycenie już jest na tyle duże, że w tej chwili ten rynek też już będzie takim rynkiem stabilnym, dojrzałym, już nie będzie tego tak dużo nowego elementu?
Na pewno nie jest tak, że parki przestaną się już budować. Rzeczywiście w 2024 roku tej podaży nowej było jakoś rekordowo dużo. To było prawie 20% więcej niż w poprzednim roku. Więc teraz każdy kolejny rok z efektu na wysoką bazę będzie wydawał się mniejszy, jeśli chodzi o tą nową podaż. Nie znaczy to, że tych parków nie będzie przybywać. Rzeczywiście możemy zauważyć trochę więcej ostrożności, jeśli chodzi o podejście deweloperów do konstruowania nowych parków. Tych białych plam na mapie jest mniej, ale one wciąż istnieją, więc myślę, że znacznie większa ostrożność, znacznie więcej instytucjonalnych graczy versus tych prywatnych. W związku z tym te obiekty mogą być bardziej przemyślane, jeśli chodzi o lokalizację, ale też jeśli chodzi o dobór najemców, czy o taką konkurencyjność względem siebie, żeby się nie kanibalizowały, bo to również miało miejsce.
Wskazywała Pani na gastronomię i rozrywkę jako te elementy w tej tenant mixowej układance, które ożywiają projekty. Nie bardzo widać przełożenie na przykład footfallu w odwiedzalności, bo tutaj nie ma jakiegoś szału. W związku z tym być może należy się zastanowić nad jakością tej oferty gastronomicznej, rozrywkowej, jak Państwo to oceniają.
To znaczy mówi pan, że w związku z tym, że nie ma wyższego...
Tak, no być może no, pojawia się jakiś element w obszarze entertainmentu czy gastronomii, ale on nie generuje tego ruchu, tego nie widać w footfallu. W związku z tym
Rzeczywiście.
taka teza z mojej strony, no okej, no ale to nie jest nowa jakość, to nie jest coś, czego klienci oczekują.
Rzeczywiście nie widać tego bezpośrednio w odwiedzalności, bo tutaj PRCH mówi, że te liczby są de facto bez zmian względem poprzedniego roku. Natomiast proszę też cały czas mieć na uwadze to, że tak jak powiedziałam, od 7 lat parki się rozwijają bardziej niż centra i one trochę tego footfallu też zabierają, czego w liczbach nie widać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że te odwiedziny nasze w obiektach handlowych już są po prostu bardziej celowane. Przychodzimy rzadziej, wydajemy więcej, więc to też się w pewien sposób przekłada. Co więcej, myślę, że też ta oferta rozrywkowa to jest coś relatywnie jeszcze nowego, z czego uczymy się korzystać. Ona powstaje nie tylko w centrach handlowych. Mamy rozwój też, nie wiem, parków rozrywki, różnych innych konceptów, które niekoniecznie w centrach handlowych się lokują, czasami również, nie wiem, w starszych opuszczonych magazynach, jakieś większe koncepty, więc to myślę, że możemy trochę poczekać, żeby to było widać na liczbach footfallu, natomiast bardziej bym się skupiała jednak rzeczywiście na obrotach, bo to może być tutaj w tym kontekście bardziej kluczowe.
Dla mnie bardzo ciekawy był ten wykres dotyczący bilansu zamknięć i otwarć. Widzimy, że w obszarze fashion tam jest więcej zamknięć i otwarć. No to jest jakby serce rynku. Jeżeli to serce zaczyna mieć palpitację, no to zaczyna to być niepokojące. Jakie to będzie miało konsekwencje takie długofalowe, jeżeli ten trend będzie utrzymany? I czy to nie wynika przypadkiem z tego, nie wiem, czy pani się też zgodzi z taką tezą, która też się już pojawia, że no polski rynek, ten fashion jest taki trochę quasi-monopolowy, że są ci wielcy gracze, którzy są no tak tłamszą cały średni rynek i tych mniejszych, że dla nich po prostu nie ma miejsca i tutaj jest problem.
Odważna teza, natomiast rzeczywiście widać dominację i to również też w wyborze właścicieli dużych graczy i to jest naturalne, myślę. To, co mnie niepokoi, to rzeczywiście to, co powiedziałam, dużo zamknięć, jeśli chodzi o branżę modową i najemców takich lokalnych. Oni rzeczywiście często tej presji konkurencji nie wytrzymują. Natomiast na pewno potrzebujemy też nowych graczy. Mimo że mamy dosyć rozwiniętą ofertę modową, to wciąż mam wrażenie, że na skalę Europy ona jest dosyć homogeniczna. Potrzebujemy nowych graczy i to lokalnych, i to międzynarodowych. Tych wejść marek międzynarodowych w ostatnich latach jest wyraźnie mniej, więc to, co powiedział pan teraz o powrocie Celio, jest też obiecujące dla rynku. Potrzebujemy takiej świeżej oferty, bo oprócz tego, że pojawia się mniej nowych, to zauważamy też więcej marek, które się zamykają, które wychodzą z Polski. Nie tylko z Polski, bo to często są, tak jak w przypadku The Body Shop, globalne wyjścia. Jeśli chodzi o modę szczególnie, bo to rzeczywiście jest clue oferty obiektów handlowych, więc poza tym, że rzeczywiście potrzebna jest tutaj świeżość, myślę, że nieuniknione jest to, że mamy dużych graczy, oni też budują tę ofertę i reszta na nich, na tym korzysta. Natomiast rzeczywiście w wielu przypadkach oznacza to zamykanie się lokalnych graczy.
Jest takie rosyjskie przysłowie, wyżej uszu nie podskoczysz. I wydaje mi się, że wielu tych takich mniejszych retailerów jest trochę w takiej sytuacji. Bardzo pani dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani Katarzyna Gajewska, CBRE. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Mikrofon zabieram.